Słuchajcie, zebrałem wszystkie najdziwniejsze dźwięki zadymiarzy tylko po to, żeby razem z wami mieć mocne delulu, także...
I will show you where lobsters spend winter.
Grom miał rację, wpadajcie na naszą grę na Roblox o nazwie Halls, ponieważ już niedługo pojawi się nowa aktualizacja oraz nadciąga druga gierka. By jej nie przegapić, dołączcie na Roblox do grupy Tosti Games. Wszystkie linki w opisie. A zaczynając, by było ciekawiej, zrobimy sobie ranking, także dawajcie znać, który zadymiarz według was ma najdziwniejsze dźwięki. Na start wleci Melody ze swoim Nita Wordem.
내가
Czuję, że tu Melody ma jakąś dramę z naszą Nitą, ale jest to...
K-drama alert!
Oj tak, i Melody czuje to mocno.
아! 킹받네.
Co straszne, dodaje ona podtekst.
See you when you grow up.
A co najgorsze w tym wszystkim, to jej koreański rozkaz.
멜로디언스 탈덕 안 돼! 아.
Boję się nawet sprawdzać, co takiego im rozkazała. Ocena dziwności jej wypowiedzi to dwanaście na... A wy jak oceniacie? Idąc dalej, mamy Asha, czyli naczelnego trasza, w sensie on dosłownie jest chodzącym śmietnikiem, który to lubi wabić swoje ofiary tekstem.
Make Daddy proud.
I tutaj mówię poważnie, bo często dodaję tu tekst.
Ken my bin.
Także ocena dziwności jego wypowiedzi to siedem na... Cóż, naszą obecną sytuację może nieźle podsumować Piper, także posłuchajmy jej.
Stick a fork in me. I'm done.
Ocena osiem na... A tak dla rozluźnienia posłuchajmy Spike'a. Oj tak widzowie, jedyny normalny Sigma. Skala dziwaczności zero na... Dobra widzowie, może również Maisie jest normalna, powiedz nam coś zadymiaro.
Ew, why are you foaming at the mouth?
Aha, kolejna odklejona, z mocnym sześć na... Low, jak pewnie wiecie, robi lody, więc zobaczmy, co ma do dodania.
I got the sauce!
Nie kumam trochę tego żartu, więc powiedzmy takie pięć na... A Mandy, ty co byś powiedziała?
Ugh, don't touch my candies, Chester! Ugh!
Aha, to chyba normalne?
Try my special candy! <laughs>
Czekajcie, ma ich nie dotykać, ale próbować? Nie mogę, ona ma również mocne delulu, sześć na... Tu trzeba zasięgnąć pomocy Chestera, on się na niej zna, więc może ty rozwiniesz jej wypowiedź, Chesterze.
Oh, you're so big and strong.
Dobra, ale do kogo ty to mówisz? Do siebie? Do mnie?
Surprise! <laughs>
Nie mogę z tymi zadymiarzami. Tutaj wleciało kolejne delulu. sześć na...
Ten Chester to tak trochę wydawał się być jakimś fanem Angelo, także jakby to powiedział nasz Angelo...
Oh, honey. Rainbow Rampage!
Cóż, to komar pełen wdzięku, który szuka...
Urgh, looking for a snack.
Także Angelo oceniam na cztery na... W skali oczywiście naszej dziwności. Nie no, serio widzowie, kiedyś Angelo to oceniałem, że bardzo dziwny, ale teraz jak tego słucham, to jednak wydaje się normalny w porównaniu do innych. Meg pewnie jest jeszcze bardziej ogarnięta, także co sądzisz o wypowiedziach swoich zadymiarskich znajomych?
Oh, this is so exciting! <laughs>
Ale czemu musisz dodawać to och? Jezu, czy każdy zadymiarz tak się odkleja?
Yeah!
Dajmy jej tutaj siedem na... A co takiego powie nam Gaelic? Także zobaczmy.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Super.
I'm a-comin', I'm a-comin'.
Kolejnego odklejeńca znalazłem. siedem na... Doug, chociaż ty bądź normalnym zadymiarzem.
My milkshake brings all the kids to the pool.
Pozostawię to bez komentarza. jedenaście na... Może jego kolega dinozaur, Buzz, poprawi sytuację. Miejmy nadzieję.
Don't touch my floaty! Eat my bubbles!
Widzowie, czy istnieje zadymiarz, który nie jest odklejony? Bo ten ewidentnie jest. siedem na... Zobaczmy, co powie Willow.
No!
Oj, tu wchodzimy na wyższy poziom skali dziwności niczym melodii. dwanaście na... Colette, ty się na nich znasz. Powiedz mi, co o tym myślisz.
This is better than my fanfics!
No i w końcu jakaś normalna odpowiedź, chociaż nie wiem, czy w sumie pisanie fanfików jest normalne do końca, więc dajmy jej takie trzy na...
I still love you.
A jakbyś ty, Kolcie, zareagował na ich wypowiedzi?
I want my mommy!
No cóż, Coltowi chyba padła już psycha od tego wszystkiego, ale wydaje się normalny, także dwa na... A ty, Poco, co sądzisz o tym wszystkim? Jak ci się podobają wypowiedzi twoich znajomych?
Poco goes loco!
Okej, Poco wariuje, ale czy jest taki normalny?
Wow, dude!
No nie do końca. pięć na... A teraz pora, żeby górniczy zadymiarze podsumowali swoich znajomych. Także co im takiego powiesz, Karl?
Evolution must have passed you by.
Okej, a ty, Dynamike?
Birdie, birdie, birdie!
Dobra, dobra, a co byś ty dodała, Jackie?
Let's go kick some... You dirty... Holy... I'll stick a in your...
And, and, and also, seriously? This.
No, wypowiedzi Jackie to raczej zostawię bez komentarza. Skala dziwności, nie no, jak najbardziej normalnie. Jeden na... Swoją drogą, jeśli chcielibyście kolejną część dziwnych wypowiedzi naszych zadymiarzy, to zostawcie tutaj łapkę w górę, dwa tysiące łapek w górę i lecimy z takim odcinkiem. Zobaczmy jeszcze, co takiego ma nam do powiedzenia nasza Bonnie.
I've got two words for you. Brush your teeth!
Okej, dobre praktyki tutaj chcę, żebyśmy zapamiętali. Dobrze, dobrze, a co byś jeszcze dodała?
I got you good! Woo! Yippee!
Dobra widzowie, ta zadymiara jest w miarę normalna. Skala dziwności dwa na... Sprawdźmy jeszcze, czy normalny jest nasz Sprout.
I like trees.
Okej, kiełku, rozumiem, bo drzewa wyrastają z kiełków, ale powiesz może mi coś ważniejszego?
Nature, flower.
Serio, kiełek? No dobra, powiedzmy, że jesteś w miarę, w miarę normalny w porównaniu do reszty. Dajmy ci takie cztery na... Przyszła pora na Cordeliusa. Co takiego nam powiesz? Okej, widzę, że wielki fan grzybów, ale coś jeszcze lubisz? No dobra, grzyby grzybami, ale coś innego masz do powiedzenia?
Mushroom power!
No wiem już o tych grzybach, starczy!
No! Don't touch mushrooms!
Nie no widzowie, odklejony, odklejony, ale nie tak bardzo jak inni, pięć na...
No!
A jak chcecie zobaczyć inne dziwne rzeczy, to wpadajcie na drugi kanał, gdzie czeka na was cyfrowy cyrk.